Poniedziałek, dwunastego marca, Tomasz Pakuła. Zapraszam na magazyn Miejski Sport. W zamojskim hotelu Artis odbyły się Mistrzostwa Zamojszczyzny w squasha.
W weekend dziesiątego i jedenastego marca w Artis Hotel and Spa odbyły się Mistrzostwa Zamojszczyzny w Squasha dwa tysiące dwanaście.
Postanowiliśmy zorganizować turniej squasha bezpłatny, żeby zachęcić i, i żeby była dobra zabawa, fajne nagrody. I mam nadzieję na cykliczne, w dalszej kolejności cykliczne, cykliczne turnieje, które będą organizowane w naszym hotelu.
Najlepszy okazał się Przemysław Kozłowski, drugie miejsce zajął Paweł Brzycki, a trzecie Kamil Sander.
Bo dużo ludzi się pojawiło, było dużo ludzi chętnych do gry. No te mecze na pewno nie były łatwe, może niektóre, ale na pewno nie moje. Także no jak widać zresztą finał też był ciężki, także trochę trzeba było wysiłku włożyć w to.
Wiedziałem na pewno, że Przemek jest mocny, bo razem chodzimy, trenujemy, więc e, jakbym nawet doszedł do finału, to tam ewentualnie drugie miejsce, ale nie, nie, nie sądziłem, że uda mi się tak daleko zajść. No, ja także jestem zadowolony.
Rozgrywki odbyły się na pełnowymiarowym korcie spełniającym wszystkie standardy stawiane przez Światową Federację Squasha w Artis Hotel and Spa. Zawody rozpoczęły się od treningów, które prowadził Rafał Kozłowski, instruktor z rekomendacją Polskiej Federacji Squasha oraz firmy Price.
Skupiliśmy się głównie na podstawach, tak naprawdę, na przepisach, na zasadach bezpieczeństwa. Przy grze squasha jest to bardzo ważne, zwłaszcza w początkowej fazie e, nauki zdarzają się nieprzyjemne incydenty, także trzeba zwrócić na to e, szczególną uwagę, żeby, żeby takie rzeczy nie miały miejsca.
Dzięki udziałowi w treningach zawodnicy mogli zapoznać się z zasadami bezpieczeństwa, techniką oraz przepisami gry i ich interpretacją. Rafał sędziował pojedynki w ramach mistrzostw razem z Jackiem Górniewskim, który jest jedynym sędzią klubowym z rekomendacją P F S po prawej stronie Wisły.
Myślę, że to jest bardzo fajny początek, tak, że już na samym początku e, przyjechał ktoś i powiedział im na temat zasad squasha. Te zasady nie są trudne, jednak mimo wszystko no, są, są takie, że trzeba je znać. Dzięki temu ta gra będzie po pierwsze przyjemniejsza, po drugie bezpieczniejsza. To, co dla mnie jest najważniejsze. Moim założeniem na tym turnieju było to, żeby po prostu nikt sobie krzywdy nie zrobił.
W pierwszym dniu zawodów odbyła się faza eliminacyjna. osiemnastu zawodników rywalizowało w czterech grupach systemem każdy z każdym. Do fazy finałowej awansowali zawodnicy, którzy zajęli dwie pierwsze lokaty w tabeli swoich grup. Kamil Sander, Marcin Andrzejewski, Przemysław Kozłowski, Jakub Wilkos, Bartłomiej Gwiazda, Michał Jabłoński, Paweł Brzycki i Michał Kasprowicz. Kolejnego dnia odbyły się mecze fazy finałowej. W meczu o trzecie miejsce Kamil Sander nie dał szans Marcinowi Andrzejewskiemu, pokonując go dwa razy w setach. W finale Przemysław Kozłowski pokonał dwa do zera Pawła Brzyckiego.
Zwycięzcy otrzymali atrakcyjne nagrody ufundowane przez organizatorów, którymi byli Artis Hotel and Spa i menadżer imprez sportowych Tomasz Pakuła. Zwycięzca otrzymał profesjonalną rakietę do gry, a najlepsi zawodnicy karnety na grę w squasha oraz relaksujący pobyt w Energizum Aquarium i na basenie oraz masaż Orient Mix w Artist Hotel and Spa. Wszyscy uczestnicy dostali pamiątkowe dyplomy. Ponadto oficjalna ceremonia wręczenia nagród odbyła się w czasie poczęstunku, na który zostali zaproszeni wszyscy zawodnicy biorący udział w zawodach.
Przebywająca na zgrupowaniu w Zamościu reprezentacja Polski kobiet do lat piętnastu rozegrała mecz kontrolny, w którym pokonała drugoligową Koronę Łaszczów pięć do jednego. Mecz został rozegrany przy sztucznym oświetleniu siódmego marca. Mecz był rozegrany w szybkim tempie, jak na dziewczęta było dużo walki i zaciętości, toczonej jednak w duchu fair play. Mimo dużego mrozu, było bowiem minus dziesięć stopni Celsjusza, obyło się bez urazów i kontuzji zawodniczek. Reprezentacja Polski zagrała w składzie Szemik, Szafrańska, Sobolewska, Kołek, Okoniewska, Matysik, Falborska, Cieśla, Matla, Maciaszczyk i Pardus. Ponadto grały Grabowska, Kędzierska, Mostowska, Rapacka, Żmijewska, Olejniczak, Kałużna, Suchanek, Gogolin, Wycisk oraz Tkaczyk. Trenerem reprezentacji Polski jest Andrzej Soroka, trenerem bramkarek dobrze znany w Zamościu Włodzimierz Kwiatkowski. Korona Łaszczów zagrała w składzie Duda, Sawicka, Stefanik, Wronka, Ruszewska, Stojko, Gozdek, Skóra, Wronka, Mazurek i Kusiak. Ponadto grały Majdan, Cisek, Kaszuba, Kaznowska, Żukowska, Wyszyńska oraz Tymbel. Trenerem kobiet Korony Łaszczów jest Rafał Hek. Bramki dla reprezentacji Polski zdobywały Patrycja Matla w dziesiątej minucie, Kinga Partus w dwudziestej czwartej minucie, Sylwia Matysik w trzydziestej piątej oraz czterdziestej piątej minucie i Katarzyna Mostowska, która bramkę zdobyła w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Bramkę dla Korony Łaszczów zdobyła Patrycja Skóra w trzynastej minucie. Zawody prowadzili sędziowie O K S Zamość, jako główny Andrzej Swacha oraz jego asystenci Jerzy Lichota i Mariusz Litwin. W sobotę rozegrano mecze siódmej kolejki Zamojskiej Ligi Koszykówki.
Rozegrane w weekend mecze siódmej i ósmej kolejki Zamojskiej Ligi Koszykówki Mężczyzn nie przyniosły żadnych zmian w układzie tabeli. W siódmej kolejce M S Sport Zamość przegrał z Efekt Bud Tomaszów Lubelski pięćdziesiąt osiem do siedemdziesięciu czterech. U K S trzecie L O Zamość przegrało z wyżej notowanym Faro Zamość trzydzieści pięć do dziewięćdziesięciu czterech, a Zamzłom Gladiator Sitaniec pokonał wysoko Szerszenie Skokówka sześćdziesiąt sześć do trzydziestu czterech. W ósmej kolejce Szerszenie Skokówka przegrały w niewielkim stosunku punktowym z U K S trzecie L O Zamość trzydzieści pięć do czterdziestu. Efekt Bud Tomaszów Lubelski nie dał szans Zamzłom Niepokorni Gladiator Sitaniec dziewięćdziesiąt do sześćdziesięciu. W najciekawszym spotkaniu M S Sport Zamość uległ Faro Zamość sześćdziesiąt do sześćdziesięciu sześciu.
W tabeli rozgrywek po ósmej kolejce prowadzi Faro Zamość z dorobkiem szesnastu punktów. Tylko jeden punkt mniej ma Efekt Bud Tomaszów Lubelski. Trzecią lokatę zajmuje M S Sport Zamość. Najskuteczniejszym zawodnikiem z dwieście siedemdziesięcioma zdobytymi punktami jest Marek Nieścior z drużyny Faro Zamość. Dziewiąta kolejka odbędzie się prawdopodobnie siedemnastego marca dwa tysiące dwunastego roku.
Czas na gościa programu. Rozmawiałem z Iwoną Nabożną, polską piłkarką ręczną, która rozegrała w kadrze narodowej ponad dwieście meczów.
Proszę mi na początek może opowiedzieć o swojej karierze. Niekoniecznie mi, bo ja pani sylwetkę znam dosyć dobrze, ale myślę, że telewidzowie chętnie zapoznają się, przynajmniej w skrócie, bo ta kariera jest olbrzymia, właśnie z pani karierą.
Piłka ręczna mm, była, jest i pewnie pozostanie e, całym moim życiem. E, Rozpoczęłam grę w piłkę ręczną w szkole podstawowej, potem e, liceum w M K S-ie Lublin, po czym poszłam na studia do Wrocławia, sześć lat, zdobywanie po kolei sukcesów w postaci Mistrzostw Polski, powrót do Lublina i w Lublinie z zespołem M K S Montex Lublin zdobywałam wielokrotne Mistrzostwo Polski. W międzyczasie miałam przyjemność rozegrać w reprezentacji ponad dwieście spotkań, z czego jestem bardzo dumna. Gdyby nie kontuzje, myślę, że moja kariera, mam taką nadzieję, by trwała. Bo wiadomo, ze sportem wiążą się kontuzje i to trzeba wkalkulować i dojrzały sportowiec doskonale o tym wie, że sport wiąże się z urazowością. Moim największym sukcesem sportowym była, były Mistrzostwa Świata w Seulu w dziewięćdziesiątym, w osiemdziesiątym piątym roku, wybór do siódemki All Stars na prawym skrzydle. No i w zasadzie na tym prawym skrzydle z prawą ręką grałam sobie do, do, do końca kariery. Myślę, że będę zachęcała zawsze każdego młodego człowieka do tego, żeby poświęcił swoje życie dla sportu, ponieważ jest to alternatywa na wszystko. Sport uczy wyrozumiałości, tolerancji, yy, wytrwałości i bardzo mocno temperuje charakter.
Czy dobra gra naszych szczypiornistów przekłada się na wzrost popularności piłki ręcznej w Polsce?
Myślę, że te wcześniejsze sukcesy naszych Orłów Wenty jak najbardziej miały dobry wpływ na popularyzację dyscypliny. Myślę, że medialnie bardzo mocno się to y, przekłada na, na to, że tą, tą dyscyplinę możemy więcej oglądać w telewizji. Myślę, że y, w poszczególnych miastach w całej Polsce y, coraz więcej się słyszy o powstawaniu y, nowych inicjatyw związanych z piłką ręczną. W związku z tym jak najbardziej to się przekłada. Ja chciałabym i życzyłabym sobie, żeby ta dyscyplina była bardziej popularna na Lubelszczyźnie, jeszcze bardziej.
Jest pani wykładowcą w Wyższej Szkole Społeczno-Przyrodniczej imienia Wincentego Pola w Lublinie na kierunku wychowanie fizyczne, dokładnie oczywiście chodzi o piłkę ręczną.
Dzisiaj znajdujemy się w Galerii Rewia Park w Zamościu. Tutaj odbywają się e, targi akademickie, dokładnie Rewia Akademicka, więc gościmy kilka uczelni, więc ja tak może przewrotnie zapytam, jak pani wspomina lata studenckie? No i oczywiście zapytam o to, może jak, jak jest być wykładowcą na wychowaniu fizycznym piłki ręcznej, jak u was w ogóle wychowanie fizyczne na uczelni się sprawdza, czy studenci są zainteresowani tym kierunkiem?
Czy odnosząc się do pierwszej części pytania, oczywiście z racji treningu w czasach, kiedy studiowałam, to życie studenckie poniekąd mnie omijało, ale w momencie, kiedy miałam już na to czas, to rzeczywiście bardzo mocno wciągało. I studenci się, studenci mają to do siebie, że się bardzo integrują ze sobą i każda impreza właściwie to jest, to jest, to jest wielkie świętowanie. Ponieważ ja we Wrocławiu studiowałam, więc w tych czasach, kiedy studiowałam, Wrocław bardzo mocno rozkwitał i rzeczywiście jest co wspominać. Natomiast odnosząc się do drugiej części pytania, rzeczywiście od tego roku prowadzę zajęcia z piłki ręcznej ze studentami na uczelni Wincentego Pola. I muszę przyznać, że na, na zajęciach naszych z piłki ręcznej jest stuprocentowa frekwencja. Studenci bardzo chętnie się angażują, mimo że to są zaoczni studenci. Jestem ba- bardzo zadowolona, jestem zaskoczona wręcz, że sobota, niedziela poświęcają na te zajęcia swój czas i bardzo chętnie chcą się, że tak powiem, wykazywać z tej dyscypliny, która jest trudną dyscypliną wbrew pozorom, ale jak na razie jest duże zainteresowanie, jest duży popyt na, na, na tą dyscyplinę, co jest na pewno związane z popularnością tej dyscypliny, tej dyscypliny w Lublinie.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Naszym gościem była pani Iwona Nabożna, polska piłkarka ręczna, która, trzeba podkreślić, rozegrała w kadrze narodowej ponad dwieście meczów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.